Dlaczego? Bo trzeba coś wybrać za pika. Dobra, gramy Lisandrą. Chuj, postanowione.
Dobra, Tobiasz, dawaj fraga, kurwa, bo to nie ma co.
Dobra, to mi się podoba taki gameplay.
<laughs>
Ja pierdolę, pokczampy dla Tobiasza. Czy to jest Vipek na kanale?
Oj, chyba tak. <laughs>
Nie no, jaki Dorans, jak tu trzeba Dark Seala napierdalać. <laughs>
Dawaj, gramy długo mida. <clears throat>
Nie, ale to da się przejebać jeszcze.
No wiem. Dobra, ja chcę tylko asysta i spierdalam.
Ty pomożesz mi, Tobiaszek z turetem?
<laughs>
Dobra, dzięki. <laughs> Nie no, ale chłopco mnie obił pod turetem, dobrze, że ogarnąłem w porę <laughs> tego dive'a.
No, bez kitu. Daj mu trochę levelka.
No pewnie, a tu turecik bije. To co, już starczy chyba tego levelowania. <laughs> Dark Sealek się sam nie nastakuje. Nie no, żartowałem, kurwa. Dobra, jednak nie żartowałem, aż przesrane.
Dobra, dzięki.
A ten no troluje chyba.
<clears throat> Czemu?
No nie wiem, jakoś tak dziwnie gra.
zero trzy ma, kurwa, i troluje? Pojebało cię?
Tobiaszek, ale daj coś też dla bota. No, dobrze myślisz właśnie.
A mnie nie ma, Tobiaszek na linii, kurwa. Ja pierdolę, ty, dwa na jeden zabiłem, ale pojebana akcja.
Naprawdę?
No.
To jeszcze Malphite'em, a nie G P-kiem. Ja pierdolę, ty radzisz sobie, widzę, tutaj na D dwa. Ja cię posądzałem o bycie zboostowanym. No tak to można grać. Daj Tobiaszek w Nexta wchodź.
<laughs>
<laughs> Roczny abonament subskrypcji na kanale Xayoo Podłoga. Za boosting do D jeden. A Tobiaszek, nie chcesz jakiegoś fraga? Oho.
Dobra, ja spierdalam. Essa.
Dobra, dajemy pętę dla Tobiaszka, co?
No, chodź Tobiaszek, gdzie ty jesteś? Kurwa, laga mam. Ja pierdolę, mnie zlagowało, to jest chuj.
Nie no, pa już przyszedł fragi postilować skurwysyn na T P ku.
<laughs> Wejgaris jebany.
<laughs> Wejgarisz pierdolony, spoceniec.
<laughs>
Nie, ale wiesz co, idź farmić na topa, bo skurwysyny mówię ci, że oni będą chcieli splitować zaraz na wladzie.
No co ty pierdolisz?
No po, wiesz ile razy widziałem takich openów, kurwa, później cztery na pięć. Masz czwarty level, a chłop ci schodzi z topa z szesnastym.
Co ty gadasz? Kasujemy tego Veigarisza i już mu się odechciała grać. Tylko szóstkę daj mi dobić. Po tym creepie mam. Wchodzę od razu, kurwa. No dawaj, dobij. Nie no, chuj.
Dobra, wchodź w kurwę.
Chodź w kurwę? No to wchodzę w kurwę. No to weszło.
O kurwa, ale weszłeś.
Dobra, execute, execute, to worth it.
No tak.
Nie no jak nie execute?
O kurwa. Ja... <clears throat> Trzeba jakoś falę stakować, nie?
<clears throat> No Veigarisza trzeba zdajwować, kurwa, nie ma flesza, nie ma zoni, po prostu w niego wpierdolmy się.
No to dawaj, kurwa, już mam za pięć erkę, już mnie tak nosi, że to jest chuj.
Ten Veigarisz skurwysyn tak tryharduje def defowanie.
<laughs> Chodź to skurwysynu, no. No jeszcze klatę mi postawił. Śmieć.
Nie no, ale że on ma pechową grę, a go wyzywają tam w enemy teamie. Pierdolę tę Ligę Legend, taka toksyczna społeczność, że to jest chuj. Dobra, dajwujemy tę kurwę. Veigarisza, kurwę z Wisa.
<laughs> No co, ja się wpierdalam.
No tylko czekaj, tak. Na pięćset H P Nexusa.
Ja mam dokąd, dotąd mam range'a. No nie da się wejść.
Czekaj, czekaj, bo... Dobra, dawaj. Nie no, nie dało się.
Chuj, trudno. <clears throat> Ja pierdolę.
Nie no tak, z moich obliczeń wynika, że tutaj się należy wipek, tak.
<laughs> No, żeby tylko banika nie dostał. Mam nadzieję, że szybko chłopy z lobby wyjdą.
Ja pierdolę, widzowie, dopiero się skumałem, kurwa, co tak pierdoliło z palenizną osiem godzin temu. Dziurę mam, kurwa, średnicy sześć centymetrów na spodniach, mi wyjerało szlugiem, ale że ja tego nie, <laughs> nie zauważyłem. O, no może nie sześć, no może tak z trzy. Wiecie jak to jest. Z podniecenia trochę podałem za duże cyfry. No dobra, ale dwa palce tam wsadzę, może powiem tak. Dwa palce tam wsadzę. Wskazujący środkowy. Pokaż. Jak mam wam pokazać, widzowie? W Paincie narysuj. No dobra. Są spodnie, nie? Tu jest dziura. No może nie tak. Bardziej tak. No a może nie, bardziej tak, o. Tak, taka dziura jest idealna.
Ja pierdolę, potrójna dziura taka? Pojebane. O kurwa, Ivern w lesie.
Ivern w teamie, no Ivern w teamie to się równa free luzek.
Ja mam nadzieję, że to będzie jakiś hypercarry, bo tu Lulu, Ivern.
I to może ja se przypierdolę jakimś hypercarry na midzie, co?
Dałem masterem.
<laughs> Nie no, masterem to nie. Ale mogę zajebać... Czym ja mogę zajebać?
Lucjanem.
Nie no, Lucjan to nie jest hypercarry.
No ale dobry midek i będzie działał spoko z Ardentem.
Może Koraskiem?
O kurwa.
O kurwa, nie no, nie pierdol. Jezus, już myślałem, że chłop weźmie Gina do Iverna i Lulu. To bym chyba, wiecie co zrobił? Wykonał salto mortale z czwartego piętra.
Kierce.
Kierce. Dobra, wezmę Korkiego.
Ja pierdolę, wiesz kiedy ostatni raz grałem korki?
Nigdy.
Myślę, że z siedem sezonów temu.
No, ciekawe. Jak ty nie grałeś w Lola siedem sezonów temu. O, dzieciaku, ja gram od pierwszego sezonu.
<laughs> Nie no, ja pierdolę. Po co ty dopowiadasz odpowiedzi, które kurwa
<laughs>
nigdy by się nie zdarzyły?
No to co byś odpowiedział?
A nawet nie wiem, kurwa, bo cię nie słuchałem. Nie wiem, co bym odpowiedział.
<laughs> O kurwa. Dobra, ty kurwa rajzowska jebana. Ja pierdolę, nie.
Hmm.
O, zaraz trzęsiawy dostanę.
W sensie nie mam pojęcia, po co kurwa gankuje mi mida ten chłop. To jest coś, nad czym się zastanawiam, no ale chuj. Nie wiem, powiem ci, Yasuo, chcesz iść na mida, kurwa?
No chcę, kurwa, pytałem o to już wcześniej, no.
Kiedy pytałeś, jak ja byłem?
No chcę dwa razy, kurwa.
No to trzeba było głośniej pytać, jak ja nie słyszałem cię w ogóle.
No to oczywiste, że na Ryze nie chcę grać.
No to spierdalaj na mida już teraz. Idź do bazy i się tam tepnij.
No to kupuję na mida.
Manamune Trinity Force. Nie no, że Szczebrzeszyn tutaj podpierdala. A ja mu wykurwiam za czterdzieści dwa, elo.
<laughs>
Ha, no i co? Spękał już. Już spierdala. Jak dostał hita za czterdzieści dwa, to już nie ma tak fajnie, co? No ja nie mam kurwa obrażeń tym korkiem. Że on bije po pięćdziesiąt z autoataku.
Ale z czego ty chcesz mieć obrażenia, kurwa?
<laughs> Nie, nie, kurwa, z czempiona chciałbym mieć obrażenia.
No z pula jebanego.
Dobra, idziemy zabić mida z tym? Idę mu spuścić pakę na głowę.
O kurwa. No to zapraszam, kurwa, bo to kurwa...
No to lecę tam, kurwa, zara.
Bo to kurwa chętnie.
Dobra, dawaj te dziwki.
O kurwa, tepek, cofka. <clears throat> Nie no.
Nie no, ale jak ja kurwa... Nie wiem, trash jest O P, a gdzie ta kurwa Lulu jebana, no? No co ona robi? Chłop takie zakrętasy napierdalał po naszym lesie. Czemu on to instant po prostu nie zszedł?
O kurwa, co to było?
Dobra, macie fragi. To był kontrolowany bejsik. Teraz jeszcze Rice i wybaczę wam, kurwa, to, że jesteście nobami.
Ale, ale ty widziałeś, co Yasuo odpierdolił?
Wow, z całej mapy. Co Yasuo odpierdolił? No ja widziałem, co Lulu odpierdoliła. O dobrze, jeszcze Treszyk. No, no, jeszcze Gravesik. No i super. Kto, przypominam, kto rozpoczął tą akcję swoim y, Hextech Munitions.
<laughs>
Fat Pieczarson na korkim. <laughs> No kurwa, co się śmiejesz? <laughs> Prawda jest taka, <laughs> że to ja rozjebałem tutaj. Pokczampy dla mnie. <laughs> No nie wiem, co ten korki zjebany robi. Taki useless champion. To jest chuj.
<laughs> No nic nie zrobili.
Pa, daj tego Gravesa, kurwę, pa.
No dawaj te kurwę Gravesa jebany. Używaj tych paczek. Tu Yasuo mam, dawaj te kurwę Gravesowską. Dobra, S. Nic nie widzę, kurwa. <clears throat> No, o kurwa. Dobra, Ezreal wszystko misnął, wygrywamy to. Dobra, dobra. O, o kurwa, dobra. No chodź, co ty robisz? No zrobisz coś, kurwa.
Ja pierdolę, ty jesteś useless, nie?
<laughs> No ja jestem useless.
No.
O kurwa.
Dobra, no wlejcie, ta gra jest nasza, proste. <clears throat>
No tam wlejcie Koras to oro robi, słyszałem.
To, to ja też tak słyszałem, ale nie widziałem. <laughs> No nie wiem, nie wiem, kurwa. Nie mogę nic zrobić, nic, kurwa, nie mogę zrobić.
<laughs> Widziałem to, kurwa.
Biega jak małpa jebana, kurwa, z berserkami i fantomem.
No. Przykra sytuacja się wydarzyła.
O kurwa, on robi Rabadona na drugi item? I Wernem?
No.
Ja pierdolę, ale crazy.
Wiesz, jakie będzie pierdolnięcie?
No tam drugi turet jest broniony, widzę. Nie wiem, no w chwilę została ta gra przegrana.
No tak.
Jak zaczęły się bójki.
O kurwa!
No to żeś se kliknął.
Ty, ale to misklik był, no, bo beczkę stawiałem. Ja pierdolę. Dlaczego? Ach, chuj z tym.
Nie no, zobacz, co się dzieje z kurwami. Już pierwsze fragi wpadają na konto Korasa.
Dawaj, goń do końca.
No goniłbym, ale ta Lulu, zobacz, że ona nie chce. Patrz, kurwa, no nie pomoże mi. No nie pomoże mi ta kurwa, no ma Erkę, ma wszystko, ma Iverna za plecami, oni cofają do bazy, no. Kurwica mnie strzeli, no. I możecie mówić, co chcecie o tym Korkim, ale jak ja mam Iverna i Lulu za plecy, kurwa, za plecami, oni sobie odchodzą creepy odpuszować, Ivernem i Lulu idą creepy odpuszować, to, to już możecie ryja zamknąć. No, obu bym ich wyjebał, z dwoma shieldami. Lulu miała Erkę, Ivern miał shielda. Lulu mi rzuciła jednego shielda i se poszła. Obu bym ich wypierdolił, jestem pewien, że to był free double kill, kurwa. Dostałbym oba shieldy i by było to wygrane. Tutaj w sensie te dwa fragi by były zrobione. To nie jest Baby Rage, tylko chłopy strollowały. Jak napisze, to jest Baby Rage, to sam jest yy, Baby Rage. Proste. Bo widzicie swoje wady w innych. Spójrzcie w lustro, skurwysyny.
<laughs> O. O, ma cleansa.
Nie wiem, no, nie chce mi się grać. Tego to już na pewno mi się nie chce grać. W ogóle w ligę mi się nie chce grać. Cały dzień w tej we w te. Dobra, ale Asze kurwa, na, na dwóch ardentach.
Co jest?
No tak to właśnie miało wyglądać, no Asze na kurwa dwóch shielderach. Tak powinno to wyglądać od początku. I tak samo jakby mi dali shieldy, to ja też bym zabijał. No mamy dziesięć sekund na obronę.
Pierdolę. Kurwa mać, no co tu się odpierdala, no. Dobra, ja cofię i tepuję na plecy. Ashe Arrow. Kurwa. Nie mam gdzie stepować nawet.
Ja pierdolę, on napierdala. Nie wiem, Death's Dance jest popierdolony. Czemu oni jeszcze... Czemu oni to zbufowali, kurwa widzowie? Death's Dance jest tak broken.
No ale gówno.
No wezmę tego soula, niestety.
Dobra. Nie no ta Ashe, kurwa.
No gdzie się Asze wyjebała?
Gdzie ja, co ja odpierdalam, kurwa? Ja mam trzech chłopów na sobie, no. Ta Lulu z tobą stoi, kurwa, z tym wełną?
Ja nie wiem, jak się Asze wyjebała?
No Ashe, nie wiem, sfleszowała chyba do przodu. Nie, no ma flesza, ale...
Napisała, że zdecekowała się, ale...
No, no bo to tak wyglądało, że wybiegła po prostu do przodu. Ale na chuj, trudno. Jebać.
No szkoda tych walk, kurwa, w midgame'ie, co chłopaki podejmowali z pizdy.
Ja pierdolę.
Nie wiem, ja nie wiem, co się stało w końcu. Nie, naprawdę, jakbyśmy przeczekali, kurwa, pięć minut dłużej, jakby się zaczęli wypierdalać pięć minut później, to ta gra była free winem. Zobaczmy, co ta Aszka odpierdoliła, to mnie ciekawi. Bo Aszka bierze blue buffa. Rzuca strzałę. <laughs> Okej.
<laughs> No. <laughs>
Tak, ostatecznie po czternastu godzinach grania jestem jedną gierkę do przodu, także jest climbing, jest. Nie ma co narzekać. Dobra, ja kończę, widzowie, dziękuję, że byliście. Kocham was. Trzymajcie się w tym ciężkim okresie.